Yo, siemano, z tej strony Kuba, no i dzisiaj gramy na serwerze kokscraft w Skywarsy. To jest kontynuacja filmu trzeciego, a to jest już czwarty film. Co tu się dzieje? No co tu się dzieje, ale każdego w tym. O nie, o nie, o nie, nie. No i tyle. I prawie bym zapomniał. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. By was z serweru kokscraft by was z serweru kokscraft nigdy film nie ominęły. Zobaczymy. Dobra. Nawet nie chce mi się tego liczyć. To jest jeden, to jest dwa. Proste, że jeden jest lepszy od dwóch. Prosta matma. Ten mi daje 6, ten mi daje 4. Okej. On ma w ogóle jakieś itemy? Seta ma w ogóle? A. Dobra, robimy deski. No nie. Kurczę, o kurczę, gościu, gościu, wyluzuj. Ej, ile on ma tych jajek? Dobra, już nie ma jajek. Przyciągam ich. Odsuń się. O! Ej, dobrze. Ej, co to jest? Jestem dobry w tą grę. Ej, on przez nią zakopany. Łatwo mnie zrzucić. Niech to nie dosięgam. Nie. Po co ona mi podkopywała? Okej, jednak nie zrobimy trapa. Ale. Spadaj, spadaj stąd, gościu. Dziękuję. O nie, o nie! Nie, gdzie jest miecz?
Pokonałem go, ale on musiał się zemścić. Czego to jest? A to jest też mapa na trójki? Okej. Okej. Zbieramy te itemy. 6. 5. To jest lepsze. Nie wiem. A nie, po co ja niszczę te skrzynki? Po co ja to robię? Kurczę. Ten zadaje więcej. Kurczę. Ej, gościu! Gościu! Wyluzuj, wyluzuj, wyluzuj! Nawet mi nie pomógł. Ale ma teraz go łatwo do sklepania. Jak walimy sobie. Nie. On zginął? Nie! Ham. Posłuchajcie, tacy ludzie są hamem. Nigdy ci nie pomogą. Pamiętajcie, nie grajcie z takimi osobami. Ostatnia osoba będzie w moim teamie, o. By ta osoba nie była taka. Ile ten film trwa? Kurczę, to będzie chyba ostatni mecz. Ja nie mam. Jak oni będą mieli seta, właśnie jak oni będą mieć takie rzeczy, jak ona ma teraz, ja nie wiem, on czy ona, będą, jak będą mieli klatę, też po mnie. No, nie mają klaty. Ja nie mam klaty. Ja mam najsłabsze itemy teraz. O nie, no nie. Siekierę ma. Siekierę, słabo. Żyje? O nie, nie żyje, nie żyje. Dobra, widzowie. Na tym kończymy film. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, by wasz żaden film nigdy się wam nie by... Zapomniałem, jak się to mówi. Po prostu zobaczenia.